Top 10 ról Angeliny Jolie.
Aktorka, filantropka, reżyserka, dawniej określana jako córka Jona Voighta. Jednak jej sława już dawno przyćmiła sukces jej taty i teraz on jest opisywany jako ojciec tej Angeliny Jolie. I nic dziwnego, bo piękna Amerykanka na zawsze wpisała się w historię popkultury. Zapraszamy na top 10 ról Angeliny Jolie. Numer 10. Lara Croft, Tomb Raider. Pierwszy film na podstawie kanonicznej gry umocnił nie tylko światową popularność Angeliny, ale również jej związek z kinem akcji. Lara w jej wykonaniu była twardą, gotową do bójki babką, co bardzo pasowało do buntowniczego stylu Jolie w tamtych latach. Mimo powstania nowego filmu z Alicią Vikander w głównej roli, dla wielu Lara jest tylko jedna. Jest to właśnie Angelina Jolie. Numer 9. Tygrysica, Kung Fu Panda. Niestety polscy widzowie nie mieli możliwości poznać zdolności Jolie jako aktorki dubbingowej, chyba że oglądali wersję oryginalną. Nominujemy tylko pierwszy film, ale oczywiście Jolie świetnie wcieliła się w rolę tygrysicy w każdej części przygód wojowniczej pandy. Nie było to jej pierwsze spotkanie z animacją dla dzieci, jako że Angelinę mogliśmy usłyszeć również w roli Loli z Rybek z Ferajny. Jednak to jako tygrysica podbiła serca najmłodszych. Numer 8. Jane Smith. Pan i Pani Smith. Film, który podzielił Hollywood i to nie z powodu swojej fabuły, a wielkiej kontrowersji, jaką wzbudził romans Angeliny i Brada Pitta. Wieszczono wtedy kompletne zniszczenie kariery Jolie, co jak dobrze wiemy na szczęście się nie spełniło. Film Pan i Pani Smith to przyjemna komedyjka, ale bądźmy szczerzy, nie wnosi wiele więcej. Trzeba jednak przyznać, że Angelina swoją rolą grała bardzo naturalnie, a chemia między nią a jej partnerem była wyjątkowo wyczuwalna. Z wiadomych przyczyn. Numer 7. Mariane Pearl. Cena odwagi. Dziś ten film nie powstałby w taki sposób i może dobrze, bo specjalne ucharakteryzowanie osoby białej na mulatkę przypomina absurd przedstawiony w komedii Jaja w tropikach. Jednak prawdziwa Mariane Pearl chciała, aby to właśnie Jolie ją zagrała, wiedząc, że włoży w to całe swoje serce. I nie bacząc na kontrowersje wokół charakteryzacji, Angelina wykonała swoje zadanie pierwszorzędnie, dzięki czemu zdobyła nominację do Złotego Globu. Numer 6. Lex Sadowski. Wtajemniczenie. Nim była przerwana lekcja muzyki czy kolekcjoner kości, Angelina wystąpiła w tym ciekawym, zapomnianym już niestety filmie. W tej produkcji o nastolatkach Jolie wciela się w rolę tajemniczej Lex, która zmienia życie głównych bohaterek na zawsze. Rola we Wtajemniczeniu pokazała, że aktorka nadaje się do buntowniczych, prowokacyjnych ról, za co kilka lat później otrzymała swojego jedynego na razie Oscara.
Numer 5. Diabolina. Czarownica. Gdy ogłoszono wyniki castingu do Diaboliny, wszyscy byli ciekawi, co w tej produkcji pokaże Jolie. Kiedy zaś pokazano już pierwsze zdjęcia, wszyscy byli pewni, że obsadzenie Angeliny to strzał w dziesiątkę. Film okazał się sukcesem, a wielu widzów i krytyków chwaliło świeże podejście do tematu i grę samej aktorki, która potrafiła ukazać ból Diaboliny, jednocześnie nie zabierając jej pazura. Numer 4. Evelyn Salt. Salt. Początkowo tę rolę miał zagrać, uwaga, Tom Cruise. Jednak gdy ten okazał się niezainteresowany projektem, Amy Pascal z Columbia Pictures zaproponowała, by przekazać tę rolę Angelinie. Aktorka już dawno głosiła chęć zagrania w filmie szpiegowskim z silną główną bohaterką. Odrzuciła nawet rolę dziewczyny Bonda, bo chciała zagrać Bonda. Rola w Salt to w pewnym sensie jej spełnienie marzeń. Obraz ten udowodnił, że dobra aktorka i brutalny film szpiegowski równa się hit. Numer 3. Christine Collins. Oszukana. Dramat obyczajowy w reżyserii Clinta Eastwooda to historia młodej matki, która próbuje odnaleźć swojego syna. Po wielu rolach w filmach akcji widzowie zapomnieli już, że Angelina ma liczne talenty, nie polegające tylko na kopaniu tyłków i rzucaniu noży. Dlatego jej rola w Oszukanej była pewnym zaskoczeniem. Zaskoczeniem jednak pozytywnym, zwłaszcza że jej kreacja zdobyła nominację do Oscara. Numer 2. Gia Carangi. Gia. Telewizyjny film biograficzny o znanej amerykańskiej supermodelce nie był łatwym projektem. Angelina musiała pokazać różne tragedie, jakie spotykały za życia Gia Carangi. Aktorka nie bała się kontrowersyjnych jak na tamte czasy scen ukazujących homoseksualny związek modelki czy jej walkę z AIDS. Nic dziwnego, że po tej roli na Jolie spadł deszcz zasłużonych nagród. Numer 1. Lisa Rowe. Przerwana lekcja muzyki. Chyba nikt nie spodziewał się innej roli Angeliny na pierwszym miejscu naszego zestawienia. A my wcale nie chcieliśmy sztucznie zaskakiwać, bo rola Lisy to jak na razie opus magnum w karierze Jolie. Nie oznacza to, że nie wierzymy, iż aktorka zagra kiedyś jeszcze wybitniej. Wręcz przeciwnie, trzymamy za to mocno kciuki. Jednak na razie Niepokorna Lisa to najlepsza rola Jolie, za którą dostała swojego jedynego póki co Oscara.